Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj trening FBW leci. Nie stawiam w kolejności. Także stawiam jak leci. Ogólnie kolejność jest taka, że wykonuję pierwsze duże partie, potem mniejsze. Niedługo wlatuje nowa seria opowieści z bramki. Także mam nadzieję, że będziecie chcieli posłuchać, bo powiem wam, że przeżyłem trochę w życiu. Dużo sytuacji, pracowałem w różnych lokalach, w różnych klubach, w różnych miejscach, z różnymi ludźmi, czasami niezłymi geniuszami. <laughs> Także więcej nie będę zdradzał. Czekajcie na serię. Idzie wiosna, także niedługo gdzieś w plenerku sobie siądę na ławeczce, tak jak pewien świętej pamięci chłop, czyli Wojtek, który też miał serię opowieści z bramki. Mój plan nie był kontynuowanie jego jakby opowieści, tylko to wynikło z tego, że ludzie ogólnie chcą usłyszeć moje opowieści, jak się dowiedzieli, że stałem na bramkach. Także dlatego taki pomysł. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Czy będzie to Was interesować. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Subskrybujcie mój kanał, bo niebawem będzie się działo. Powiem Wam, że między innymi zapraszam Was na mój sklep internetowy. Dam tutaj link pod tym filmem. Także tam jest odzież. Musicie wbić, zobaczyć. Odzież dla prawdziwych chłopów. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, żebyście mi byli. Moc.